Witam serdecznie, tu Magda Kam. Dzisiaj uszyjemy sobie junk journal. Tutaj już mam skończony journal z przygotowaną sygnaturą do wszycia. Ale najpierw pokażę Wam, jak zrobić taką ładną, dekoracyjną, plisowaną wstążkę do ozdoby art journala. Potrzebny jest cienki papier. Tutaj mam dwa kawałki wycięte z papieru barw-, ksero barwionego kawą. O barwieniu papieru robiłam cały cykl na blogu kreatywnym. Mnóstwo wiedzy, zachęcam do y, przeczytania i zapoznania się z tym cyklem. Te kawałki mają szerokość jednego cala, ale oczywiście mogą być dowolnej szerokości. I tutaj mam kawałek papieru skrapowego o szerokości jedna czwarta cala. Najpierw papier potuszowałam tuszem Distress Oxide w kolorze Vintage Photo. Akurat to miałam pod ręką, ale w sklepie Świat Pasji jest również w wersji Archival, czyli permanentny, jeszcze fajniejszy. I teraz zaczynam składanie harmonijki, czyli robię plisy. Robię to w zasadzie w powietrzu, na oko. Zaczynam zaginać papier i kontynuuję, aż cały papier jest zagięty. Nie staram się robić tego jakoś super prosto. Te plisy mogą być różnej szerokości, nie muszą być równe. Nawet chyba fajniej wygląda, jak są nieco pod skosem. Ale oczywiście, jeżeli jesteś pedantką i chcesz, żeby to było perfekcyjne, no to najpierw można zbigować na bigownicy. Czyli pierwszy papier mam zagięty i teraz biorę klej i doklejam drugi kawałek. I kontynuuję zginanie. Teraz w którą stronę? W tą było mi łatwiej. Takie wstążki robi się super szybko, a naprawdę wyglądają niezwykle efektownie. I to jest też dobry sposób na wykorzystanie skrawków, których zawsze mamy mnóstwo pod ręką. Zawsze produkujemy mnóstwo skrawków i później nie wiadomo, co z nich zrobić. No dobra. Oczywiście można kontynuować i robić tę wstążkę bardzo długą, później sobie zwinąć w rolkę i odcinać tyle, ile nam pasuje. Co robię dalej? Biorę klej i nakładam na papier skrapowy. I zaczynam przyklejać. Przyklejam od góry plisów i przyklejam.
Troszkę wyrównuję, ale tak jak mówiłam, nie staram się, żeby ta wstążka była jakaś super perfekcyjna, super prosta. Ok. I mamy gotową wstążkę. Teraz odcinam koniec i wstążka gotowa. Taką wstążkę można przycinać na dowolną odległość, ponieważ jest sklejona, więc nie będzie się rozwijać. Na blogu kreatywnym jest też wpis na temat tych wstążek i tam pokazuję jeszcze inne sposoby, jak zrobić wstążki, również z wykorzystaniem materiałów tkanin. A teraz przechodzimy do albumu. Najpierw opowiem nieco o konstrukcji tego albumu. Jest to album z jedną sygnaturą, w której jest kilka stron. Okładka jest miękka, bo taką chciałam zrobić, więc wzięłam papier pakowy, dosyć cienki, o grubości prawdopodobnie tyle co papier ksero. Przycięłam na około dwa centymetry więcej niż strony w albumie i obszyłam na maszynie materiałem. I teraz to miała być okładka na zewnątrz, ale jak uszyłam, okazało się, że ta okładka mi sterczy na zewnątrz. No cóż, tak bywa, nie ma co walczyć, więc zmieniłam koncepcję i teraz ten ozdobny materiał jest w środku, a to, co miało być w środku, jest na zewnątrz. Ponieważ miałam dostęp do maszyny, której zazwyczaj nie posiadam, ale odwiedzałam mamę i mama ma maszynę, więc postanowiłam wszystko obszyć. Te przeszycia naprawdę dodają wiele uroku. Element dekoracyjny jest no, niezaprzeczalny, więc papier skrapowy najpierw oczywiście potuszowałam i przyszyłam do okładki. Również wstążeczki przykleiłam najpierw, a potem przeszyłam, więc wstążeczki są wzmocnione, nie odpadną, na pewno nie oderwą się i nie będą o, rozklejać okładek. I taki ciekawy trik zastosowałam do zamocowania e, elementu dekoracyjnego na grzbiecie. Mianowicie wszyłam tą samą wstążeczkę, którą używam do wiązania albumu, tutaj pod papier skrapowy. I tutaj właśnie do tej wstążeczki będę sobie mocować później ozdobę grzbietu. Tutaj mamy kolaż z różnych elementów, z tych samych papierów, których użyłam w albumie. To jest akurat taki papier, skrapo-, papier pakowy. I tutaj z tyłu również jest przeszyta dekoracja.
I teraz pokażę strona po stronie, jak wyglądają karty w sygnaturze. Bardzo lubię używać papierów skrapowych przy robieniu junk journali. I to jest akurat kolekcja Back in Time z trzynaście Arts. No, ta kolekcja jest niesamowita. Bardzo fajnie pasuje do junk journala, taki styl retro. I główną, głównym celem, dlaczego używam papierów skrapowych w junk journalach, jest to, że te papiery są sztywne. I na tych papierach po prostu dodaję mnóstwo dekoracji, mnóstwo kieszonek. Na barwionym papierze ksero te ciężkie elementy sprawiają, że karty nie pracują zbyt fajnie, wyginają się, jest szansa, że się przerwą. Natomiast na papierze skrapowym można sobie pozwolić na dodanie sporo tych dekoracji. Tutaj mam kolaż z kieszonką na mały tag, natomiast tutaj mam dwie kieszonki i zanim przykleiłam kieszonki, no to maszyną obszyłam dookoła. Tutaj mam kartę i tutaj również dwie karty, to są pozostałości z kolekcji. Następnie mam papier pakowy. On jest dosyć cienki, ale fajnie tutaj pasuje, nawet jest jeszcze nieco pogięty, więc dodatkowy taki element dekoracyjny. I co lubię robić? Często dodaję taką zakładkę, którą przypinam na spinacz. Tutaj akurat jest kolejna wstążka. Tym razem ta wstążka nie była wycinana, tylko po prostu wyrwana. Zarówno papier pakowy, jak i papier skrapowy jest, jak widać, ma obdarte krawędzie, oczywiście potuszowane. Takie małe strony również dodają uroku. I tutaj to był papier z jakiegoś zeszytu do kolorowania, który najpierw zabarwiłam kawą i dodałam mnóstwo chlapań, żeby jeszcze bardziej postarzyć wygląd tego albumu. I ta karta będzie mi trzymała dwie strony. Tutaj jest wstążka. Ta wstążka jest jeszcze dodatkowo przeszyta na maszynie zygzakiem. Następnie mam kopertę. To jest duża koperta. Widać, że to jest koperta z odciętą klapką, którą zgięłam na pół. Dodałam papier skrapowy i w ten sposób mam dwie strony z kieszonkami. Następnie Miałam starą kartę indeksową do segregatora, którą przycięłam. I tu jest, ten kolor mi nie bardzo pasował na początku, taki zielony, ale oczywiście zabarwiłam go kawą, dodałam chlapania i uważam, że całkiem fajnie taki y, mocny, kolorowy akcent się sprawdza w albumach, mimo że to nie jest kolor idealnie pasujący do kolekcji, ale myślę, że podnosi wartości estetyczne tego albumu. Tutaj mam tylko kolaż. Dostałam od Kamili takie super fajne bilety i je też wykorzystałam, bo bardzo fajnie tu pasują. Natomiast tutaj ta kieszonka ze wstążką zrobioną z tkaniny, która została po prostu ma podczas szycia marszczona. Ta kieszonka jest zrobiona z torebki po herbacie. Tutaj widać, że jeszcze dół tej torebki. Okleiłam papierem skrapowym i zrobiłam kieszonkę. Natomiast tutaj mam długi tag, zakładkę do książki, który mogę włożyć za ten element dekoracyjny. Bardzo lubię właśnie takie strony, które nie są e, pełną stroną, tylko takie węższe. One również się fajnie sprawdzają i ładnie wyglądają w albumach. Tutaj mam takie też miejsce do włożenia kilku tagów i dekoracji. Następnie mam znowu stronę z papieru skrapowego i tutaj mam kieszonkę. Za ten kolaż również mogę wsunąć tag, natomiast tutaj jest tak nie całkiem przyklejona kieszonka, za którą również mogę wsunąć kartę. I następnie mam trzy takie mniejsze strony. Tutaj jest kolaż, tutaj jest wstążka i to, co mi zostało z odcięcia z, te, z tej karty indeksowej, udekorowałam z jednej strony kolażem. I następnie mam pochlapaną kartę, barwioną prawdopodobnie cebulą. Tutaj można coś jeszcze włożyć pod ten tag. Tutaj jest wstążka. I kolejna strona to są dwie duże koperty sklejone klapkami ze sobą. Najpierw odcięłam krawędzie, żebym mogła to rozłożyć. Wzmocniłam papierem. Później przykleiłam kieszonki. Oczywiście papier skrapowy do dekoracji. I tutaj mam karty. Jedna i tu jest druga. I teraz tyle zachodu z tymi dwiema kopertami po to, żeby zachować okienka adresowe.
przez które można zobaczyć, co jest na karcie. Następnie mam kilka kart na zapiski, po prostu z papieru barwionego kawą i to jest taki papier pakowy i na środku mała karta z oberwanymi brzegami, a tutaj jest jeszcze szyta wstążka z koronką. I tak wygląda album. No i teraz będziemy szyć. Ułożyłam sobie już strony tak, jak powinny być. Przygotowałam do szycia i teraz przygotuję sobie szablon. Czyli mam kawałek papieru o szerokości stron. Zginam na pół. Teraz zginam na pół. Jeszcze raz. I teraz od góry zginam tak mniej więcej na odległość jednego centymetra. I to jeszcze raz na pół. Tak nie do końca, żeby zostało mi. I w ten sposób mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc do szycia. I teraz szablon wkładam do środka strony. I żeby mi się nic nie poruszyło, to sobie przypinam spinaczem. Czyli jeszcze raz się upewniam, że wszystko jest ładnie dociśnięte do środka i przypinam dużym spinaczem biurowym. Jeden i drugi. I to samo najpierw się upewniam, że wszystko jest w porządku. No i teraz trzeba zrobić dziurki. Czyli ułożyć sygnaturę w okładce, by było dobrze. Mniej więcej dobrze. Mniej więcej. Okej. Dobra, chwila prawdy. Zaczynam dziurkować. No i to nie jest prosta sprawa, bo trzeba przedziurkować przez sygnatury. Oj. I na zewnątrz. No i tutaj krzywo. Dobra, teraz trochę lepiej będzie dziura. Nie szkodzi. Materiał się wygładzi. Ok. Dobra. Pierwsze jest.
Ok. Dobra. Jakoś wyszło. Teraz to sobie zostawię. Ten tutaj. I zacznę szyć od dołu. Szyję nicią do jeansu. Ona jest nieco grubsza niż zwykła nitka. I mam mniej więcej trzy razy szerokość strony. Myślę, że to będzie za dużo, ale, ale zostawiamy. Ale więcej niż później dorabiać. To się nie da. Teraz oczywiście już usuwam ten niepotrzebny papier i zaczynam szyć. No i czasem po prostu trzeba tak strona po stronie przekładać. Widzę, że tutaj już nie trafiłam w jedną stronę. Ok. No i teraz jeszcze trzeba trafić w dziurkę na grzbiecie. No nie jest to, nie jest to prosta sprawa, ale staramy się. Teraz dziurka była tu. I teraz przez te kolejne karty. Oj, ty nie uciekaj. No dobra, szyję nieporadnie, mimo że uszyłam już mnóstwo albumów, to jednak mistrzem szycia nie jestem. Przeszyłam jeden raz w górę, zaczęłam na dole, teraz mam igłę z nitką na górze. I zostawmy moje szycie. Co jest ważne? Ja tutaj zrobiłam tą pierwszą dziurkę dosyć blisko krawędzi, ponieważ bałam się, że sobie przeszyję y, tą wstążkę do przyczepienia chwosta. Ale oczywiście optymalnie by było, gdyby ta pierwsza dziurka była w odległości około półtorej do dwóch centymetrów od krawędzi y, strony. Druga sprawa jest taka, jeżeli mamy te takie mniejsze strony, to należy zwrócić uwagę na to, żeby co najmniej dwie dziurki przechodziły przez taką stronę. Wtedy ta strona będzie dobrze przymocowana. Akurat tu mi się udało, że mam trzy dziurki, to jest super, ale muszą być przynajmniej dwie. Na jed-, jak będzie jedna dziurka, to ta strona po prostu będzie latać. No i teraz kontynuuję ścieg w dół. Teraz powinno już być łatwiej, ponieważ strony już mi się trzymają. Naciągnęłam tą nitkę. No i teraz mam nadzieję, że Trafię. Teraz została mi tylko ostatnia dziurka do przeszycia i to jest dobry moment, żeby delikatnie ponaciągać te nitki. Mimo że to jest nić do jeansu, ona jest grubsza i bardziej wytrzymała, to jednak może się urwać. Dlatego nie należy też robić zbyt dużo tych dziurek. pięć to jest naprawdę już maksimum. Najlepszy ścieg do szycia junk journala to jest trzydziurkowy pamfletowy, czyli zaczyna się w środek, na zewnątrz, góra, przez całość journala, na zewnątrz i wraca się do środka, albo na drugą stronę od tyłu do góry, przez długość grzbietu, dołem i, i na zewnątrz. To jest najlepszy ścieg. Nie mogłam takiego ściegu zastosować, ponieważ mam te małe karty. One muszą mieć dwie dziurki co najmniej, więc musiałam zrobić pięć, ale jakoś sobie poradzę. No i teraz na zewnątrz. Jak już jestem na zewnątrz, znowu lekko dociskam, dociągam te nitki i co robię? Odwracam journal, biorę igłę, przekładam pod nitką na zewnątrz. Jeszcze raz naciągam, żeby już wszystko było fajnie naciągnięte. No i powtórka z rozrywki, trzeba teraz iść igłą do środka. Nawet się udało, fantastycznie. I teraz mam oba końce nici w środku. Jeszcze można poprowadzić tę nitkę tutaj pod tym ściegiem. O i ten wyszedł. I wystarczy zawiązać. Wiążę zazwyczaj na trzy supełki i trzy i album uszyty. Specjalnie zostawiłam sobie dłuższe końce nici na dole albumu, ponieważ tutaj mam zamiar nawlec koraliki i to będzie dodatkowa ozdoba mojego journala. Grzbiet wygląda w miarę przyzwoicie. Środek wygląda też nie najgorzej. Niektóre strony są nieco przesunięte do boku, ale całkiem wyszło przyzwoicie, mimo że tak poradnie szyłam. Album jest ukończony, koraliki dodane, prezentuje się następująco. Tak szybko tylko pokażę jeszcze raz w całości, ponieważ omawiałam po kolei wszystkie strony.
I została jeszcze jedna rzecz, mianowicie trzeba dodać chwost do grzbietu. Tutaj sobie przygotowałam wstążeczkę i teraz w jaki sposób można to zrobić? Po prostu można wziąć sznurek, przewlec, zawiązać i do tego sznurka po prostu dowiązać chwost czy koraliki, czy sobie, co tam sobie wymyślimy. Można użyć spinacza, do spinacza też dowiązać koraliki. Na przykład tutaj zrobiłam właśnie taką ozdobę do spinacza, dowiązałam na sznureczku koraliki i na tym również można zawiesić chwost. Jak ktoś ma materiały do robienia biżuterii, te kółeczka takie, to można również tutaj przyczepić kółeczko i do tego kółeczka dowiązać chwost. Można użyć takiego karabinczyka. Po prostu łatwo zawiesić. Ja właśnie użyję karabinczyka, ale nie tego, bo jest srebrny i mi trochę kolorystycznie nie pasuje, ale mam tutaj taki mniejszy miedziany i tutaj dowiązałam wstążeczki oraz koraliki. I to już jest wisienka na torcie. I album jest ukończony. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Cześć!